Szanowni Państwo, zapraszamy teraz na krótki rys historyczny szkoły. Zapowiada się naprawdę ciekawa podróż w przeszłość, połączona ze wspomnieniami, obrazami dawnych czasów i refleksją nad tym, jak bardzo zmieniła się nasza szkoła przez te osiemdziesiąt lat.
Zapraszamy Państwa do zapoznania się z krótką, z kroniką minionych lat Zespołu Szkół Technicznych.
Tradycje Z S P L w Lipnie sięgają dnia dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Pomorskiego w Toruniu wydało decyzję o utworzeniu Publicznej Szkoły Dokształcającej Zawodowej w Lipnie. Na stanowisko kierownika szkoły został powołany Zenon Turek. W związku z problemami z naborem uczniów szkoła rozpoczęła funkcjonowanie w dniu piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obecności trzydziestu pięciu uczniów. Początkowo uruchomiono dwie klasy z dziesięciogodzinnym tygodniem nauczania. Grono pedagogiczne w chwili otwarcia szkoły składało się z następujących osób: Zenon Turek, kierownik szkoły, oraz nauczyciele Leon Wiśniewski, Konstanty Narkowicz, Piotr Baranik i ksiądz Wacław Rostek. Nauka odbywała się trzy razy w tygodniu, w poniedziałki, środy i piątki od godziny osiemnastej do dwudziestej. Z powodu braku oddzielnego budynku szkolnego szkoła tymczasowo mieściła się w Publicznej Szkole Powszechnej numer trzy, która z kolei swoją siedzibę miała w gmachu Publicznej Szkoły Powszechnej numer jeden przy ulicy Szkolnej jeden. Od roku szkolnego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego zmieniono nazwę szkoły na Publiczną Średnią Szkołę Zawodową. Dyrektorem szkoły został Tadeusz Budzyński. W tym samym roku szkolnym zajęcia zostały przeniesione z budynku Szkoły Podstawowej numer jeden do baraku przy Szpitalu Miejskim, a dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku szkoła otrzymała samodzielny budynek przy ulicy Włocławskiej szesnaście, który został adaptowany dla potrzeb szkoły. Od roku szkolnego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego szkoła nosiła nazwę Zasadnicza Szkoła Metalowa Centralnego Urzędu Szkolenia Zawodowego.
W marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku oddano do użytku budynek internatu w Parku Miejskim imienia Gabriela Narutowicza w Lipnie przy ulicy Okrzei. W czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku dokonano otwarcia budynku Zasadniczej Szkoły Metalowej Centralnego Urzędu Szkolenia Zawodowego. Początkowo użytkowano tylko internat, natomiast zajęcia edukacyjne w nowym budynku rozpoczęły się rok później. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku zniesiono Centralny Urząd Szkolenia Zawodowego, a minister oświaty przejął wszystkie sprawy szkolnictwa zawodowego. Stąd nowa nazwa szkoły brzmiała Zasadnicza Szkoła Mechanizacji Rolnictwa Ministerstwa Oświaty. W roku szkolnym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym dokonano otwarcia Szkoły Przysposobienia Rolniczego. W dniu piętnastego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku oddano do użytku nowoczesne warsztaty szkolne. Od roku szkolnego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szkoła nosiła nazwę Zasadnicza Szkoła Zawodowa. Od pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku utworzono pierwszą klasę technikum pięcioletniego o specjalności obróbka skrawania i pojawił się nowy typ szkoły – technikum mechaniczne. W dniu pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku placówce nadano nazwę Zespół Szkół Mechanicznych. W jego skład weszły Zasadnicza Szkoła Zawodowa i Technikum Mechaniczne. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku rozpoczęły funkcjonowanie Liceum Zawodowe i Zasadnicza Szkoła Zawodowa Specjalna. Podczas wojewódzkiej inauguracji roku szkolnego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim w Zespole Szkół Mechanicznych dokonano otwarcia nowej sali gimnastycznej, świetlicy oraz ośrodka mechanizacji rolnictwa. W dniu trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku odbyła się Uroczystość odsłonięcia tablicy upamiętniającej laureata Pokojowej Nagrody Nobla, prezydenta Polski Lecha Wałęsy, ucznia Zasadniczej Szkoły Zawodowej Mechanizacji Rolnictwa w Lipnie w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Napis na tablicy otrzymał brzmienie: W tej szkole uczył się Lech Wałęsa, laureat Pokojowej Nagrody Nobla. Lipno, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Decyzją Kuratorium Oświaty we Włocławku z dnia drugiego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Zespołowi Szkół Mechanicznych w Lipnie nadano imię Ziemi Dobrzyńskiej. W roku szkolnym dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy Zespół Szkół Mechanicznych otrzymał nową nazwę: Zespół Szkół Technicznych imienia Ziemi Dobrzyńskiej. Na mocy uchwały Zarządu Powiatu w Lipnie z dnia dziewiętnastego marca dwa tysiące ósmego roku wyrażono zgodę na likwidację gospodarstwa pomocniczego warsztatów szkolnych Zespołu Szkół Technicznych w Lipnie, na bazie których utworzono Centrum Kształcenia Praktycznego. Uchwałą Rady Powiatu z dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku utworzono Liceum Ogólnokształcące dla Dorosłych na bazie trzyletniego technikum uzupełniającego. Od pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku dokonano przekształcenia dwuletniej zasadniczej szkoły zawodowej i zasadniczej szkoły zawodowej specjalnej w zasadniczą szkołę zawodową o trzyletnim okresie nauczania. Z początkiem roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia została wprowadzona reforma szkolnictwa zawodowego. Dokonano przekształcenia dotychczasowego Centrum Kształcenia Praktycznego w Centrum Kształcenia Zawodowego. Od roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego rozpoczęła funkcjonowanie Branżowa Szkoła Drugiego Stopnia. Zespół Szkół Technicznych w Lipnie to praktyki zawodowe w kraju i staże zawodowe za granicą. W ramach projektu Power nasi uczniowie poznawali potencjał rynku pracy w Grecji. Szkoła wielokrotnie realizowała współpracę z krajami partnerskimi w ramach programu Erasmus plus. Możemy poszczycić się także swoimi przedstawicielami w Młodzieżowej Radzie Powiatu w Lipnie pierwszej kadencji na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Na przestrzeni osiemdziesięciu lat wykształciliśmy wielu znakomitych absolwentów, którzy odegrali znaczącą rolę w rozwoju naszego regionu, miasta i kraju. Szkoła postrzegana jest w środowisku lokalnym jako placówka o dużej efektywności kształcenia oraz organizacji licznych projektów, staży zagranicznych i projektów zagranicznej wymiany młodzieży.